O modlitwie zawierzenia. Słowo zawierzenie kryje w sobie szczególną treść. Ukazuje ją Ojciec Święty Jan Paweł II, kiedy mówi o przekazanym nam z krzyża testamencie Chrystusa. Przeanalizowanie jej może dopomóc w głębszym zrozumieniu i właściwym przyjęciu ofiarowanego nam przez umierającego Zbawiciela daru zawierzenia nas Matce Bożej. Przedstawione refleksje mówią, ku czemu przyjęcie tego daru prowadzi i ukazują wewnętrzną postawę, jaka powinna temu towarzyszyć. W swoim testamencie z krzyża Chrystus powierza Maryję Janowi. Jana natomiast zawierza Maryi. Powierzając swoją matkę uczniowi, zobowiązuje go do otoczenia jej synowską troską i zapewnienia koniecznej opieki. Zawierzając zaś Jana Maryi, wprowadza go w stanowiący istotę macierzyństwa jedyny i niepowtarzalny związek osób. W myśl rozważań Ojca Świętego słowo zawierzenie określa szczególną osobową relację, jaka pojawia się w wyniku odpowiedzi na miłość, relację prowadzącą do komunii życia. Wypowiedziane z krzyża słowa oto matka Twoja kieruje Chrystus do każdego z nas. Na Golgocie, w tym najważniejszym momencie w dziejach ludzkości, dokonało się zawierzenie nas Maryi. Słowa Chrystusowego Testamentu, pisze Jan Paweł II, ustanawiają niejako miejsce Maryi w życiu uczniów Chrystusowych. Mówią one o nowym macierzyństwie Matki Odkupiciela. Jest to macierzyństwo duchowe, które zrodziło się w głębi tajemnicy paschalnej Odkupiciela świata.
U stóp krzyża ma początek to szczególne zawierzenie człowieka Bogarodzicy, które w ciągu dziejów Kościoła na różne sposoby bywało podejmowane i wyrażane. Święty Jan w odpowiedzi na ten niezwykły dar Chrystusa wprowadza Maryję w swoje własne życie, bierze ją do siebie. W greckim tekście, wyjaśnia Ojciec Święty, wyrażenie wziąć do siebie ma szersze znaczenie niż przyjęcie Maryi przez ucznia tylko w sensie mieszkania i gościnności w jego domu. Określa raczej jakąś wspólnotę życia, która ustala się pomiędzy tymi dwoma osobami na mocy słów konającego Chrystusa. Słowa Testamentu zobowiązują do odpowiedzi każdego ucznia, do odpowiedzi na wzór świętego Jana, aby odpowiedzieć za przykładem świętego Jana na Chrystusowe zawierzenie nas Maryi. Po to, by wprowadzić ją w życie, to wprowadzić ją w sposób szczególny w nasze życie wewnętrzne. Wprowadzić ją do naszego serca, podobnie jak przyjmując Eucharystię, wprowadzamy Chrystusa, który przemienia nasze ciało w żywe tabernakulum. To wejście w głęboką, międzyosobową relację z Matką Jezusa może stawać się swoistą jednością życia, komunią osób. Przyjęcie daru zawierzenia zapoczątkowuje zatem nowy etap w naszym życiu. Konieczna jest jednak do tego właściwa wewnętrzna postawa. Kiedy święty Jan stał pod krzyżem, był wewnętrznie zmiażdżony nie tylko dokonującym się na jego oczach dramatem męki i śmierci Chrystusa, ale w jakimś stopniu również widokiem własnej duchowej nędzy. On uczeń, szczególnie przez Chrystusa umiłowany, spoczywający w czasie ostatniej wieczerzy na jego piersi, chwilę później w ogrodzie oliwnym, gdzie Jezus przeżywa udrękę agonii, nie odpowiada na jego gorące i ponawiane wezwania do modlitwy i czuwania. W momencie zaś największego zagrożenia razem z innymi apostołami ucieka, pozostawiając mistrza w rękach prześladowców. Wprawdzie po tym czasie wraca i wraz z Piotrem idzie za nim, ale z daleka.
Nie stanął on przy mistrzu podczas procesu. Również w czasie drogi krzyżowej to nie on pomaga Jezusowi dźwigać krzyż, ani żaden z apostołów, których Jezus powołał w sposób szczególny do pójścia za nim drogą krzyża i od których mógł przecież spodziewać się pomocy. Jest możliwe, że poczuł się on wówczas kimś, na kim Jezus zawiódł się, choć jeszcze w czasie ostatniej wieczerzy, gdy wsparty na jego piersi pytał o zdrajcę, nie przyszło mu nawet na myśl, że i on okaże się niewierny. Był jeszcze wtedy tak pewny siebie, że nie prosił o umocnienie i łaskę wytrwania, nawet po bardzo wyraźnej zapowiedzi Mistrza. Oto nadchodzi godzina, a nawet już nadeszła, że rozproszycie się każdy w swoją stronę, a mnie zostawicie samego. Święty Jan, wiedząc, że był umiłowanym uczniem Jezusa, mógł bardzo boleśnie przeżywać to, że zostawił go samego, że ostatecznie jako ktoś bardzo mu bliski zawiódł go, że okazał się niegodnym okazywanego mu przez Jezusa szczególnego zaufania i miłości. Mógł też obawiać się, że Jezus mu to wytknie, że słowem, spojrzeniem czy gestem wypomni mu jego zdradę. Żeby zatem stanąć pod krzyżem, musiał zdobyć się nie tylko na przezwyciężenie lęku przed pojmaniem, co przecież było możliwe, ale i na coś być może jeszcze bardziej trudnego, na stanięcie w obliczu umierającego Chrystusa w całej prawdzie swojej duchowej nędzy i grzeszności, na zdarcie przed ukrzyżowanym mistrzem maski z twarzy i ufne przyznanie się, że on też przyczynił się do jego męki i śmierci, że zasługuje na słowa wyrzutów i oskarżeń. Stając pod krzyżem, Jan, jak można przypuszczać, w jakimś stopniu sam siebie oskarża i godzi się na to, że usłyszy od umiłowanego mistrza słowa gorzkiej prawdy o sobie. Również później, kiedy już razem z Maryją stoi pod krzyżem, doświadcza dalej swojej grzeszności. Pomimo tak wielu dowodów boskiej wszechmocy Jezusa grzeszy brakiem wiary w zapowiadane wcześniej Jego zmartwychwstanie, do czego przyznaje się później na kartach Ewangelii.
W swoim niedowierzaniu słowom Mistrza okazał się wówczas w pewnym sensie gorszy od najbardziej zagorzałych przeciwników Chrystusa, którzy nazajutrz po jego śmierci oznajmili Piłatowi: Panie, przypomnieliśmy sobie, że on powiedział jeszcze za życia, po 3 dniach powstanę. Jan mógł wtedy dostrzec, jak krucha jest jego wiara, jak słaba okazała się jego miłość. On, który jeszcze tak niedawno, kiedy jego matka prosiła o jedno z pierwszych miejsc dla niego, prawdopodobnie ulegał pokusie bycia kimś wielkim i uważał się za godnego, by być jak najbliżej Boga, teraz pozbawiony został wszelkich złudzeń co do tego, kim jest sam z siebie. Pod krzyżem stoi już jak duchowy żebrak, który świadomy swojej nędzy wie, że jeżeli nie zaufa Bożemu miłosierdziu, to pozostaje mu jedynie rezygnacja, zwątpienie czy wręcz rozpacz. I oto wtedy, gdy bardzo mocno doświadcza własnej bezradności i grzeszności, gdy być może wciąż jeszcze przezwycięża w sobie lęk przed tym, że Jezus wypomni mu jego niewierność, słyszy nie słowa wyrzutu, ale słowa Jezusa nadziei i miłości. Jezus przekazał wówczas Maryi i jemu testament. Zwracając się do matki, powiedział: niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. W czasie swojej agonii Odkupiciel zawierza apostoła Jana, a poprzez niego każdego z nas, swojej matce. Święty Jan, odpowiadając na ten okazany mu niezwykły wyraz miłości, bierze Maryję do siebie, zaczyna budować z matką Jezusa komunię życia. Chrystusowe zawierzenie nas Maryi to niezwykły dar, to szczególna Boża perła, do której z pewnością odnoszą się słowa Jezusa. Nie rzuca się pereł przed wieprze. Jan został przygotowany na przyjęcie tego daru przez poznanie swojej grzeszności. Może gdyby nie doświadczył jej w takim stopniu, zlekceważyłby i te słowa Chrystusa, słowa wzywające go do synowskiego zawierzenia się Maryi, tak by to ona mogła kształtować jego życie duchowe. A gdyby odtrącił ofiarowany mu przez Chrystusa dar, nie wiadomo, jak potoczyłyby się dzieje jego życia i uświęcenia.
Poznanie własnej słabości i grzeszności to podstawowy warunek otwarcia się na dar zawierzenia nas Maryi. Ten, kto stając przed ukrzyżowanym sam siebie oskarża, nie usłyszy, jak można przypuszczać, słów oskarżenia. To Chrystusowe cierpienie oskarża każdego z nas. Zbawiciel, widząc nasze ufne odkrywanie przed Nim naszej grzeszności, da nam jako szczególną pomoc swoją Matkę. Wówczas to na gruncie doświadczenia, że jesteśmy grzesznikami i w odpowiedzi na Chrystusowy dar zawierzenia nas Maryi, może rodzić się w nas modlitwa zawierzenia, modlitwa prowadząca do swoistej jedności życia z Maryją. Żeby ją lepiej zrozumieć, dobrze sobie przedstawić jej zasadnicze elementy, opisując je w symboli czterech przepaści: przepaści grzeszności, przepaści bezradności, przepaści ufności, wdzięczności i kenozy. Ale to w następnym odcinku.